O, i stała się jasność, zobaczcie, słońce wschodzi pięknie. Tylko z drugiej strony trzeba zrobić przekop wiślany, żeby było widać z tego domku. Kto tak puka? Kto tam?
W, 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 wnuczku, bo ktoś się tam zesrał w kuchni.
Gdzie? Kto?
Zesrał się, nie wiem, szczur znowu z kibla wylazł, czy co?
No mnie znowu nasrała babcia, nie wiadomo o co chodzi.
O co chodzi? No szczur żeś był, widziałam go ogon, do kibla wskoczył, a ty tu co robisz, no?
No ale... No...
Nie wzięłam okularów, zgubiłam je w ogóle, nie wiem gdzie są.
Ale nie... Ale nie mamy przecież zwierząt żadnych, to kto mógł nastrzeć?
Przecież w piwnicy jak się mieszka, to jest o szczury, nie wiesz, dziecko, no.
Ale my nie mieszkamy w piwnicy. Co ty gadasz?
Patrzę, to jak piwnica. Słuchaj, my za P R L to tak się żyło, po prostu po piwnicach się siedziało i było bezpieczniej. No.
Mm.
Coś mówiłeś? Bo nie słyszałam.
Mm. No i co? Co ja mam zrobić z tą babką, widzowie?
O, coś tam widzę, jakąś ceglankę zrobiłeś? Co to ma być? I kałem tutaj cały czas zakalasz, no. Co to za brązowe gówno w ręce?
Jakie babka, nie stresuj mnie. Musiałem wyrzucić.
I wziął z powrotem, no. Widzę te kwadraty.